Teraz je rozpiera po tej wątróbce. Normalnie i po marchewce. Spokój tam, bo nagrywam. Już się jeżą. Jest, jest, poszedł. Gdzie poleciałeś? Facet. Żyjesz? Żyję, jestem amstaff. Nie ma jak to do mamusi do wody iść się napić z miski. Bardzo ładnie. A demola słucha. I tylko szuka zadymy. Tak, żeby kogoś zaczepić. Ditka siedzi przy wejściu. O, demolka się położyła. Robimy zbliżenie. No tak, tak, Dita, tak, no jasne. Oj, przepraszam, to teraz ja. Zainteresowanie? Brak zainteresowania. Didi. To piękny. No tak, no jasne, nie. Pan pies jestem. Demolka, demola. Demola. Ej. Przepraszam, muszę interwencję przeprowadzić. O, no co ty robisz? Chodź tutaj, chodź. Chodź tu od tego końca. O. Jak mu uparta. O, nie dam rady przecież. Pokaż. Pokaż się tu z rodzeństwem razem. Co Didulek tak patrzysz piękny? Oj, Diduś, o zawstydził się, o zawstydził się. No nic. No, teraz? Tak, a widzisz. Teraz leżymy. Dita? Dita? Ha, jak rozumiesz już. No. Proszę bardzo. No. Może w końcu, może. Może się położą spać. Szczerze mówiąc, mogłyby trochę. Nie, Dita oczywiście tak. Jasne, teraz Dita pójdzie, no nie? Tak, o. Mamusia też już ma wszystkiego dosyć normalnie. Śpi wykończona, jest te harpagany. To normalnie niespożyte siły mają. Współczuję nowym właścicielom, współczuję wam, naprawdę. Obejrzycie ten film, a jak będziecie mieli, to dopiero zobaczycie, co to jest. Normalnie niespożyta energia. No dobra. Na tym kończymy. Towarzystwo lekko się pokłada. Może będzie spokój. No, jeszcze tam idziemy. WC, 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 WC. Traf na podkład. Na podkład traf, kochanie. Nie, czegoś innego szukamy. Te już śpią. No aha, no tak. Pan pies musi sprawdzić. A Ditka na razie udaje, że będzie spała. No to by było na tyle.